Hej, witam wszystkich w kolejnym odcinku z Ultimate Custom Night Wyzwań Widzów i zaraz widzimy się w pierwszym wyzwaniu w tym odcinku. I oto nasze pierwsze wyzwanie, tak, tak, tutaj mamy Nightmare Freddy'ego i tutaj te dwa Fredziaki, więc zaczynajmy. W ogóle muszę wam powiedzieć, że naprawdę po tym odcinku z Ultra Custom Night stęskniłem się za normalnym ul tego Ultra Custom, Ultra Custom Night, tak, Bleifox idealnie. Yy, stęskniłem się za, za tą wersją gry, nie wiem czemu. Ja bardziej wolę tą, bo jest tak bardziej porządniej zrobiona. Yy, jeszcze niektórzy się pytali, czy będą wyzwania z Ultra Custom Night. Powiem to tak, na początku mam zamiar zrobić, żeby Ultra Custom Night było osobną serią, gdzie będziemy przechodzić challenge, a może później będziemy tam przechodzić jakieś cięższe tryby. Tak, jest możliwość, że wyzwania widzów będą też również w Ultra Custom Night, ale na razie jeszcze nie. Na razie skupimy się na challenge'ach właśnie z tamtej gry, tylko to będzie jako osobna seria i nie będzie to pokazane w tej samej playliście co Ultimate Custom Night ten tutaj.
How unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Tylko jeden odcinek, ten specjalny. To już wiemy, kogo dodała.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Ty widzieliście to? Tak nie wolno. Didi się za bardzo rozpędziła. Ale chyba lepsze to niż Didi jako stały animatronik, co nie? Ktoś tam stuka.
Uh-oh, how unfortunate.
No, won mi stąd!
Uh-oh, how unfortunate.
W sumie, aż tak bardzo się za mną stęskniłaś?
I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Chyba Didi się zezłościła. Tu jest czysto. To co dodałaś?
Ej, metro nie przeczytałem tutaj już? O, dobra, już widzę kogo da. Tego wcześniej nie było. To nieźle się tutaj bawimy, nieźle, nieźle. Dziękuję, Didi. Był to taki harmider, że nawet zapomniałem, kiedy doszło do piątej rano. Powijemy sobie jeszcze wiaterkiem. Bo by mi naprawdę przykro, jeśli by on mnie zabił w takiej sekundzie. No i mamy tysiąc sześćset dwadzieścia punktów. I oto przed nami jest kolejne wyzwanie. Mamy tutaj Aftona, Nightmare Puppet, Golden Freddy'ego, tylko będziemy musieli się na Foxy'ego patrzeć. Dobra. Więc zaczynajmy. O nie, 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 nie. Okej, dostałem laga przez chwilę, ale nie wiem dlaczego.
Say cheese!
Dobra, bo Foxy już mnie nie lubi.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Didi już nas nie kocha.
No, dobra, już widzę. Już kurno widzę. No ja to będę po prostu... Ty zauważyliście co? Mam pierwszą rano, a dopiero co jeden procent energii zmarnowałem. To się nazywa oszczędzanie.
Today is all about me, me, me.
Kukiełko, nie denerwuj mnie.
Say cheese! Don't get distracted.
Połowa tego burdelu za nami. Kukiełko, ty wredoto. Okej.
Przez takie lagi może człowiek umrzeć.
Don't get distracted.
Dobra, zostawcie, już mnie zostawcie. Już mi wystarczy.